Nieprzypadkowo spotykamy się tutaj w towarzystwie pana rektora Chabowskiego, państw, panów dziekanów Wydziału Nauk o Zdrowiu, bo chcemy powiedzieć, że są to kierunki, które są niesłychanie potrzebne społeczeństwu z punktu widzenia systemu ochrony zdrowia. Są to kierunki, w których chcemy również kształcić na jak najwyższym poziomie, jeżeli chodzi o umiejętności zawodowe, i możemy to teraz robić dzięki naprawdę niesamowitej infrastrukturze dydaktycznej, tej infrastrukturze szkoleniowej, którą zapewniają zarówno te części naszego, naszej uczelni, które są zlokalizowane w naszym głównym kampusie, ale również te w tej chwili rozbudowujące się części naszego Centrum Pielęgniarstwa czy Centrum Symulacji Medycznej. Chcemy tym samym młodym ludziom powiedzieć, że nie tylko tym, którzy wybierają, którzy podjęli tę decyzję o związaniu się na przykład z takimi kierunkami jak fizjoterapia, jak pielęgniarstwo, jak ratownictwo medyczne, że nie tylko wybrali dobrze, jeżeli chodzi o ścieżkę zawodową, o to, że w przyszłości będą uprawiali fascynujące naprawdę zawody medyczne, ale że też także w czasie studiów będą mieli okazję naprawdę obcować nie tylko ze świetną, nie ze świetnym poziomem tej ekspertyzy naszych wspaniałych nauczycieli, ale będą mogli zdobywać tę wiedzę naprawdę w bardzo nowoczesnych warunkach i, i z tego powodu bardzo się cieszę i gorąco czekamy na tych wszystkich, którzy przejdą tę rekrutację już w tym roku, a tych, którzy są obecnie na tym etapie szkoły średniej, chcemy gorąco zachęcać, by już przygotowywali się na te kolejne lata, bo bo na nich również będziemy czekali i do nich również dotrze ta oferta, między innymi infrastrukturalna, którą dzisiaj Państwo mieli okazję, czy będą Państwo mieli okazję zobaczyć.
Jesteśmy niesamowicie zadowoleni, że tyle osób nam zaufało, bo to jest ten poziom zaufania, żeby pokazać, że moje dziecko, ja chcę studiować na Uniwersytecie Medycznym w Białymstoku. Rzeczywiście, jeżeli chodzi o ilość tych kandydatów, to jest ta liczba bardzo imponująca w stosunku także do innych uczelni w naszym regionie. Ja bym chciał tylko podkreślić jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, że ta rekrutacja trwa właśnie do końca września. Na początku października listy są już po prostu zamykane. Widzimy, że jest duże zainteresowanie kierunkami tutaj, szczególnie pielęgniarstwo, fizjoterapia, no poza tradycyjnie lekarskim, lekarsko-dentystycznym, dlatego te nabory będą po raz kolejny otwierane dla także innych osób, które się jeszcze nie zarejestrowały. Zwiększyliśmy także limity przyjęć na kierunku fizjoterapia i pielęgniarstwo, patrząc właśnie w przyszłość, mając tą możliwość rozwoju infrastrukturalnego, możliwość rozwoju w wyposażeniu dydaktycznym. Także wydaje mi się, że to jest taki krok naprzód. Chciałbym podkreślić jeszcze kierunek ratownictwo medyczne, drugi stopień.
O, ustawa nam pozwoliła na możliwość otwarcia tego kierunku. Po raz pierwszy w tym roku rekrutujemy na drugi stopień na kierunku ratownictwo medyczne i jesteśmy jedną z nielicznych uczelni medycznych, które zdecydowały się na taki krok. Więc jesteśmy bardzo zadowoleni, że również i na tym kierunku obserwujemy, że mamy chętnych do studiowania.
Myśmy pokusili się o dane statystyczne sprzed pięciu lat na przykład, bo wszyscy mówią o niżu demograficznym, o tym, że możemy mieć mniej kandydatów, mniejsze zainteresowanie, w ogóle będzie studiami. Więc w stosunku do dwa tysiące dwudziestego roku tegoroczna rekrutacja, te ponad dziewięć tysięcy kandydatów, to jest wzrost o dwadzieścia osiem procent, czyli naprawdę te liczby robią wrażenie. Oczywiście najwięcej kandydatów jest na kierunek lekarsko-dentystyczny, dwadzieścia trzy osoby na jedno miejsce, osiemnaście osób na jedno miejsce, to jest konkurencja na kierunku lekarskim. Na trzecim miejscu znajduje się ta fizjoterapia, o której mówimy, czyli siedem osób na jedno miejsce. Bardzo duże zainteresowanie jest także, uwaga, na higienę stomatologiczną i położnictwo, sześć osób na jedno miejsce i pielęgniarstwo, pięć osób na jedno miejsce. Ale pielęgniarstwo to jest też ten kierunek, na który w ogóle jest wzrost procentowy zainteresowania obok owej higieny stomatologicznej. Ja bym chciała teraz poprosić dziekana Wydziału Nauk o Zdrowiu, bo na pewno to jest ten dziekan, który chyba najbardziej się cieszy z tych danych statystycznych.
Dziękuję bardzo.
Sławomir Terlikowski.
Tak, Sławomir Terlikowski, dziekan Wydziału Nauk o Zdrowiu. W tak znamienitym gronie jest mi naprawdę bardzo miło dzisiaj przed Państwem wystąpić, ponieważ rzeczywiście rok rekordowy, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku władze podjęły decyzję o powołaniu oddziału pielęgniarstwa przy Wydziale Lekarskim. Tak się to pięknie złożyło, że w tym roku mamy w ofercie na Wydziale Nauk o Zdrowiu dziesięć kierunków, plus dwa kierunki studiów podyplomowych i tak jak pan rektor wspominał i pan rektor do spraw studenckich, do kształcenia, również też i pani rzecznik, na naszym wydziale obserwujemy trendy, tendencję wzrostową. Wspominaliśmy o fizjoterapii, wspominaliśmy o położnictwie i pielęgniarstwie. Ja bym jeszcze chciał zwrócić uwagę na elektroradiologię, która w tym roku także cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem.
Także siedem osób na jedno miejsce.
Myślę, że jest to bardzo dobry trend, dlatego że medycyna nam się bardzo rozwinęła, jeśli chodzi o różnego rodzaju techniki diagnostyczne, techniki obrazowania, o udział A I w tym procesie. I myślę sobie, że elektroradiologia będzie w tym zakresie czerpała bardzo duże Pokłady nowych technik.
Będziemy mieli większe możliwości. No i mamy nadzieję, że te możliwości będą większe, ponieważ chcieliśmy Was w ogóle zaprosić, ale pogoda nam uniemożliwiła, żebyśmy stanęli przed budującym się właśnie Centrum Pielęgniarstwa. I tutaj o tę inwestycję chciałabym poprosić o informacje ogólne naszego kanclerza Konrada Raczkowskiego. Panie kanclerzu?
Konrad Raczkowski, kanclerz Uniwersytetu Medycznego w Białymstoku. W ramach K P O budujemy dwa obiekty, między innymi Centrum Pielęgniarstwa. Wa-, wartość transakcji, jeśli chodzi o budowlankę, wynosi trzydzieści sześć milionów. Do te-, do tego jeszcze szesnaście milionów będzie kosztowało wyposażenie obiektu. Budynek trzy tysiące dwieście metrów kwadratowych powierzchni, cztery kondygnacje, jedna podziemna, trzy nadziemne. Budowa w ekspresowym tempie. Umowę podpisaliśmy pod koniec września ubiegłego roku z wykonawcą.
Z wykonawcą?
Umowę z wykonawcą podpisaliśmy. W trybie zaprojektuj, wybuduj. Na budowę wykonawca po uzyskaniu pozwolenia na-, wszedł w kwietniu tego roku. Zgodnie z umową szesnastego lutego budowa ma się zakończyć. W związku z tym zakładamy, że w październiku dwudziestego szóstego roku pierwsi studenci wejdą na zajęcia.
Pierwsi studenci do nowego budynku planowo wejdą od października dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, czyli od jeszcze kolejnego roku akademickiego. W budynku przewidzianych jest jedna sala wykładowa na sto pięćdziesiąt osób, pięć sal seminaryjnych po pięćdziesiąt osób każda, które mają możliwość łączenia i, i powiększania ich w, w większe sale seminaryjne czy wykładowe. No i drugie piętro w budynku, gdzie znajdzie się Centrum Symulacji Pielęgniarskich, czyli odpowiednik Centrum Symulacji Medycznych, dedykowany w gruncie rzeczy tylko i wyłącznie do, dla kierunku pielęgniarstwo, w którym znajdzie, znajdą się, znajdzie się dwanaście sal, e, ćwiczeniowych, dziesięć sal wysokiej wierności, dwie sale pracowni umiejętności technicznych, takich podstawowych umiejętności pielęgniarskich. Wszystkie te sale będą przygotowane do przeprowadzania egzaminu O S C I, czyli obiektywnego, strukturalnego egzaminu standaryzowanego, który jest narzucony w tej chwili już nowym standardem kształcenia przygotowującym do wykonywania zawodu pielęgniarki, również jako egzamin dyplomowy praktyczny, czyli budynek będzie w stu procentach przygotowany do kształcenia zgodnie z nowym standardem kształcenia.